Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i widzimy się w menu. E, I jesteśmy, moi drodzy, singlowo. Jak zapewne już widzieliście po tytule, będziemy dzisiaj próbowali podejść do kampanii tutaj. Próbowałem sobie troszeczkę szczaić, o co chodzi z mechanikami kampanii, więc postaram się to zrobić trochę z wami, bo mechaniki kampanii są nieco inne. Przede wszystkim zaczynamy od klasyki, czyli um, wyboru frakcji. Mamy Eleanor Preston, to jest od Expansive, um, Y J C dwa dwa trzy zero to jest Robotic. Eee, macie tutaj mniej więcej opisane, jeżeli ktoś chce zastopować, akurat tutaj fabuły się nie przejmuję bardzo. Phil Dawson to jest Scavenger, to jest Scavenger Colony Expanded. No i sam Kamat, który jest Scientific. No jak widzicie, jest tutaj specyficznie rozpisane perki. O co z tymi perkami chodzi? Otóż w kampanii działa to w taki sposób, że nie mamy takiej klasycznej rozbudowy, jak możemy robić to w skirmishach czy w grze multiplayer. Gramy w taki sposób, że odblokowujemy sobie pewne mm, budynki, jak również możemy dostawać bonusowe budynki, to znaczy nie jakieś inne, tylko na przykład większej ilości lub na starcie jakieś bonusowe budynki możemy dostawać. Zastanawiałem się, którą z frakcją zagrać. Ja mm, umiem dobrze, dobrze, względnie grać scientificami i e, expansionami. Expansionami zwykle początki są wolne, ale spróbujemy, myślę, expansionami zagrać w kampanii. No i jakby tutaj już widzicie, troszeczkę się zmienia. Przede wszystkim mamy labor pool, mamy jakieś tutaj nasze finanse, ogólnie firmę, mamy tutaj całe nasze przedsiębiorstwo, e, w którym mamy rozpisane, co mamy tutaj i tak dalej. E, my mamy bonusowego claima od scavengerów. Tutaj widzę, że Alpha Espionage kupili sobie jedno E M P darmowe, jedno Underground Nuka mają na samym starcie. Może mieć też piratów darmowych, tutaj mają Free Electrolysis Reactor, After Founding H Q. Zarąbiście. E, dobra, przyjrzyjmy się, co ja posiadam w tym momencie. Posiadam dwa panele słoneczne, to znaczy e, mam o trzydzieści procent większą produkcję, jeżeli będę chciał używać solar panelów. Mam na starcie, mogę budować Hydroponic Farm, Electrolysis Reactor, Water Pump, w zasadzie wszystko, co jest potrzebne do rozbudowy bazy. Elemental Quarry, Metal Mine, Glass Furnace, Steel Mill. E, no i mamy tu jakiś hajs na czterysta, mamy nasz income, mamy wydatki, mamy e, net, czyli ile jesteśmy na długu, potem możemy dług spłacać. No i możemy sobie dokupować poszczególne rzeczy. To jak widzicie, jest kilka na przykład Elemental Quarry, więc dokupienie każdego z nich działa troszeczkę jak Engineering Bay, czyli po prostu jakbyśmy ulepszyli sobie te nasze quarry mm, do wydobycia. E, patrząc po tym, co tutaj posiadamy, jedyne sensowne, co przychodzi mi do głowy, to zwiększenie wydajności steel milli. W zasadzie to jest coś, co e, widzę w zasadzie podstawę i myślę, że możemy wrzucić turbiny wiatrowe. Spróbujmy wrzucić turbiny wiatrowe i zobaczymy, jak to zadziała. E, wejdźmy zatem do gry, sprawdźmy, jakie mamy misje do wyboru. E, mamy Patrzymy generalnie na perka. Mamy fuel shipment, to znaczy, że będziemy dostawali z kolonii dostawę paliwa co jakiś czas. Mamy unlock scavenger. Szczerze nie wiem. Fuel shipment, unlock scavenger, unlock expensive.
Hmm, interesujące. Nie do końca wiem, jak to działa. Eee, dobra, sprawdźmy jeszcze, czy są jakieś tutaj. Nie możemy mieć patent labu na tym. Tutaj normalne. Wiecie co, zagrajmy, żeby mieć to fuel shipment, bo nie widzę nic sensownego. Czasami można dostać darmowy claim, darmowy budynek na start mapy. Jest kilka różnych rzeczy, ale myślę, że zagramy sobie tą mapkę. To jest normalnie, tylko ona ma troszeczkę inne zasady. Ja też do końca ich jeszcze nie rozumiem, bo tutaj możemy ulepszać też kolonie. To, co ten budynek na środku, który zawsze nie wiedzieliśmy z niedźwiedziem, o co z nim chodzi, tutaj można kolonię ulepszać w jakiś sposób, tak, że ona będzie miała zapotrzebowanie na pewne towary. E, jakie to za moment, ale myślę, że możemy przejść do gry samej. E, zobaczmy, jak nam pójdzie samemu i przeciwko komu zagramy tutaj na tej mapie, bo gramy przeciwko tym przeciwnikom i będziemy stopniowo eliminować rozgrywki. Mam jednego wroga, gramy przeciwko, nie wiem komu to jest, Delta Espionage Corp, obstawiam, że to jest jakiś scavenger.
Low levels of water found.
Dużo wody.
Medium levels of carbon found.
O, Jezu, scavenger tutaj będzie miał raj po prostu.
Low levels of silicon found. High levels of water found.
Ja bez Irona to się zesram, więc pamiętajcie, że tutaj to nie jest tak, że możemy sobie wybrać, mamy tylko jeden do wyboru H Q, bo gramy tą frakcją. Może być ciężko, zaraz zobaczymy, jak to będzie sytuacja wyglądała. Scavengerzy generalnie, że komputer tak zdążyłem zauważyć tutaj, że on nie buduje się raczej przed tobą, raczej czeka na twój ruch i dopiero potem montuje sobie bazę.
Medium levels of silicon found.
To jest silikon, ale nie ma ani aluminium, ani irona, czyli tego dwóch surowców, które są mi niezbędne w tym momencie. Muzyczka oczywiście nam przegrywa StarCraftowa, jeżeli wam się jakoś przejadła, to dajcie cynk, to postaram się zmienić no, w piździu wody po prostu.
A geothermal vent.
Geothermal Vent, ale nie mogę go zbudować, bo nie mam odblokowanej technologii do Geothermal Vent, więc nie będzie to useful za ani trochę, powiedziałbym.
That will be useful.
Ej, kurde, nie ma żadnego irona na mapie. Przynajmniej nie znalazłem jeszcze. Jest bieda straszliwa.
High levels of aluminum found.
Oddalmy troszeczkę. O, mamy dużo aluminium, to jest fajne już. To będzie świetna kopalnia, bo ona będzie wydobywać mi dwa surowce.
Medium levels of iron found.
Jeżeli tu będzie jeden więcej irona, to montujemy tu bazę. Sekunda, jeszcze sprawdźmy to.
High levels of iron found.
Super, montujemy tu bazę.
Preliminary scans agree this is a great primary location for our new investment.
Scavengerzy się już założyli. Ehm,
You can count on us.
załóżmy tutaj kopalnię na tym i zróbmy też steel mill. No dlaczego by nie w gruncie rzeczy.
High levels of carbon found.
E, I wygląda to dobrze. Jeszcze bym zrobił sobie prąd, wiatr może? Tu jest pięć, sześć. No, teraz już hajsów potrzeba. Sprzedajmy to. pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt trzy. Montujmy tutaj wiatr.
High levels of silicon found.
Dobra, mamy ten car. Widzę, że oni też to przejęli, też tutaj montują, czyli będziemy z jednym przeciwnikiem grali. Zobaczymy, jak nam się to uda. Mamy zero i pół produkcji stali, zero przecinek cztery żelaza. E, mamy też sporo aluminium produkcję, więc z tego się tylko w zasadzie należy cieszyć. E, net revenue dwadzieścia cztery na czysto, to minus pięć na razie, bo to nie ma dobrej ceny, a to ma wyjątkowo dobrą cenę, więc koszt energii do tego wchodzi, ale za moment będzie nam stał wiatr, więc powinno już być ok, względnie z mocą. Dokładnie, nie tracimy na mocy przynajmniej, tracimy na wszystkich innych, ale to jest do przeżycia jak najbardziej. Potrzebujemy trzech tysięcy aluminium w gruncie rzeczy potrzebujemy i stali. E, resztę posiadamy, więc się tym straszliwie jakoś nie przejmujemy. Możemy troszeczkę sprzedać, przyspieszy nam to na pewno naszą rozbudowę. Szkło też możemy robić, więc się tutaj nie przejmujemy. Możemy silikon robić? Możemy.
Tutaj widzę, że możemy silikon zrobić, mój miły bardzo. E, obok tego jakieś szkło. Widzę, że oni oczywiście karbon muszą mieć, no bo to jest ich podstawowy surowiec, w zasadzie podstawowy surowiec. Rozejrzyjmy się jeszcze po mapie. Tu był jeszcze wysoki karbon, ale taka mapa generalnie bardzo biedna. E, to daje nam... Nie wiem, czy to jest tylko na ten poziom. Electrolysis Reactor. Zobaczmy. Zadebetujmy się, ale myślę, że w dobrej wierze. Spróbujmy, zobaczymy, czy to zadziała tak, bo tutaj mamy co jakiś czas taki event na mapce, że właśnie możemy wykupić jakąś technologię. A one nam się mogą przydać, mogą się nie przydać. To jest dziwnie z wykupywaniem, bo miałem ostatnio cztery tysiące sześćset i nie mogłem wykupić oponenta. Za to mamy coś takiego jak polepszanie kolonii, jak widzicie. Buy housing, buy leisure, buy office i buy laboratory. Na razie nie wiem, jak to działa, przyznam szczerze, w ogóle bez bicia. Nawet nie mam zamiaru cokolwiek się ukrywać. Możemy ulepszyć.
With this new expansion we have increased our potential production rates by a lot.
Jak najbardziej. Potrzebujemy kolejny wiatr.
The shareholders will love it.
Dużo będzie to nas kosztować. Warto by może coś pod wodę pójść. Z wodą jest średnio. Ale pójdźmy w nią. jeden i cztery będzie przynajmniej shipment.
The black market is online.
I pójdźmy w co? W paliwko może, nie? Troszkę sprzedajmy tego. O, niestety mam telefon, muszę go niestety zrzucić. E, mój tatuś dzwoni, ale tat, nie mam teraz czasu, gram w Offworlda, tato. E, nie mogę ci pomóc. Scavengerzy są na pierwszym poziomie cały czas, jestem z bardzo dużym debetem. Jeżeli czegoś szybko nie wykombinuję, to będę miał spory problem. E, więc to jest moje rozwiązanie, Electrolysis Reactor. Dawaj to rób, żebyśmy przestali zużywać tyle hajsu na tym. E, mam nadzieję, że jakoś nam to pomoże. Żarcie jest teraz dosyć drogie. Może to było rozwiązanie, cholera wie. Niestety płacę trochę za paliwo, bo troszeczkę latam. Spróbujemy i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. To pożera wody, warto by coś pomyśleć o kolejnym prądzie. trzy dwieście, sporo, dużo, dużo, dużo kosztuje ten prąd nasz. Karbon, ja karbonu w ogóle nie mam. Więc możemy go kupować i to niewiele, bo jestem zadebetowany. Nie wiem, czy to było dobre rozwiązanie, jeżeli nam nie wyjdzie, to zakładam taką wersję, że... A, oczywiście, już dostałem po ryju na Electrolysis Reactor. Zakładam wersję, że będę musiał mapę restartować, bo taką wersję też zakładam. Mm, aluminium mam, karbon, to mogę stal sprzedać troszeczkę. Oj, to jest mało. Jestem zdebetowany jak stara świnia po prostu w tym momencie. Underground Nuke, gdzie tym razem? O, ale dupa. zero siedem mi spadło. Będzie biednie.
Scavenger Colony expanded.
Na dwójkę wskoczyli scavengerzy. Jak w ogóle jesteście tutaj? Jesteście wydajni jako tako w miarę. Zróbmy kolejną elektro-, elektrolizę. I prąd. Myślę, że prąd. Przyda się ten prąd. dwa czterysta kosztuje prąd. E, ty wymagasz czego? Aluminium dwadzieścia, więc w ogóle luźno. Możemy się ciebie trochę pozbyć. Jak teraz? dwa czterysta. Sporo nadal. Karbonu nieco mamy. Sprzedajmy jeszcze troszkę wody. dwa pięćset. Bieda.
Wrzućmy do sześciu. A nie wezmę za tyle. Chrzanić ten geothermal w takim razie. Niefortunnie dosyć. No może na to było, to było może ważniejsze niż hydroponik. Przepraszam, nie hydroponik, tylko co ja dostałem darmowe? Nie jestem pewien, co ja dostałem. E, chyba to. Chyba elektrozis kupiłem, czyli powinny trochę działać lepiej te moje elektroliza. Czego mi cały czas brakuje? Karbonu. Kij w to. Montuj to do cholery. Zmontuj tutaj, będziemy mieli bonus do elektrowni wiatrowej. Zawsze miła rzecz. Myślę, że jak zrobię po prostu geothermal, to ich po prostu najzwyczajniej w świecie podkradnę. A ja tracę strasznie dużo pieniążków. Myślę, że trochę mogę tutaj się sprzedać. Zobaczymy, jak nam wyjdzie gra. Się zadebetowałem paskudnie. Na jedzeniu się cały czas debetujemy. Musimy się ulepszyć to w miarę prędko. Szkło będzie bardzo drogim towarem. I mam tylko jeden steel mill. To jest też trochę ból. Zobaczymy, jak wyjdzie w praktyce produkcja jego. Cały czas jesteśmy zmrożeni. Shipment of oxygen arrives at H. O, z shiftem sprzedałem. To nie było najmądrzejsze na świecie. No dobra, okej, przeżyliśmy jakoś. No i dlaczego was nie mogę kupić? Patrzcie, jest cztery tysiące sześćset. If someone else... Czekajcie. Spauzujmy grę. No powinienem móc go kupić, tak? cztery sześć trzy osiem. Colony size dziewięć. Mogę ulepszać tutaj to. Pożera więcej różnych rzeczy wtedy to. Tylko no w jaki sposób to działa, do końca nie rozumiem. Wydamy hajsu na to. Olejmy to na razie. Nie wiem. Food too expensive. Minus jeden do growth. Musimy kolonię rozbudować? To na tym to polega? Też nie do końca rozumiem. Shipment of oxygen arrive. Eee, może jakiś mutiny mu wrzućmy? Tylko na co? czterdzieści cztery. Coś wody sobie wysyłasz, przyjacielu, nie? I tu karbonu widzę, że trochę, trochę kradniesz. Karbon jest całkiem do-, rentowny, więc myślę, że moglibyśmy ci ukraść jeden karbon. Nieco karbonu zawsze w cenie. Spróbujmy trochę tak zrobić. Debetujemy się niestety cały czas. Wody nam sporo pożera. Mamy dwa reaktory, które pożerają nam wodę, więc to jest zawsze problem. Jak tutaj wygląda? dziewięć kafli potrzebujemy. Nie, do, nie tak dużo. Nie tak dużo. To jest do zrobienia, słuchajcie. Wszystko jest do zrobienia. Karbonu nam troszeczkę przyfrunie zaraz. Karbon możemy w czyst-, czysto sprzedawać po prostu, bez większego problemu. Czy może go sobie zostawię? Na trzeci poziom już skoczyły pa-, patałachy te. Extra claim mam. Okej, na prądzie nie idzie jakoś tak super, zresztą prąd widzę, że teraz nie będzie miał jakiejś mega ceny. Okej.
Niestety tracimy, bo brakuje nam wody cały czas. Muszę się ulepszyć i to tak na gwałt bym powiedział nawet. Stal już mamy? Nie, stali nam cały czas brakuje. Obydwu rzeczy nam brakuje. Znowu inżynierowie na hydroponik. On na tym zaczyna trzepać sporo hajsu na tym hydroponik. Kij w to. <clears throat> Może faktycznie to trzeba było kupować, nie wiem, ja jestem straszliwie zadebetowany. Nie wiem, czy nie zrobiłem sporego błędu z tym debetowaniem się na początek do tych czternastu tysięcy. Może powinienem był go w to wpuścić. Surplus na tym. Do zera się sprzedaj. Jak jest surplus.
With each new citizen, our domination grows.
Powiększ, powiększmy się. I pójdziemy trochę w wodę. Myślę, że jedną pompę wody. Fuel surplus, ok. Pójdziemy w wodę nieco. A następnie ee, pociągnij tutaj wodę. A następnie pójdziemy nieco w jedzenie. Z dwie farmy jedzeniowe tutaj. Może nas to ustawi w jako tako. Chociaż żebyśmy się nie debetowali cały czas, nie? To jest dosyć bolesna kwestia dla mnie. tysiąc dziewięćset za farmę jedzeniową. Wysprzedaj się z tego. Z tego też możesz. Leci kolejne jedzenie. To zwiększy nam zużycie mocy. Niestety. tysiąc dziewięćset cały czas. Surplus jest na jedzeniu. To dobrze, przestaniemy się tak debetować makabrycznie. Jak wy jesteście zadebetowani? Oni też są na trzydziestu jeden tysiącach, więc... Nie wiem. Zaraz zobaczymy. Akurat na jedzenie to ja też jestem zainteresowany, więc...
The black market is online.
Masz w ogóle ten... Co ty masz w ogóle interesującego? Troszkę jakiegoś bzdetów masz. Masz hacker array. Okej. Słusznie swoją drogą. A, nie wiem, czy chcę cały czas ciągnąć w to. Może w szkło pójdźmy. Silikon? Tu jest jakaś dwójka. Nie będziesz musiał daleko latać. Ile ty pożerasz? dwadzieścia pięć. Zmontuj to przy bazie. Zobaczmy, jak to pójdzie. I wskoczyłbym w jeszcze jeden prąd. I zobaczymy. Może zaskoczy. Dwie wody, mamy trochę przychodu, więc jest ok. Woda jest na rentowna na razie. Jest rentowna. Jak tutaj z tym? Wy nie jesteście rentowni. Ok, myślę, że to jest dobry czas, żeby jednego z was zeskrapować i zamienić go za moment, na momencie na jedzenie. Myślę, że to jest jakieś tam rozwiązanie na to. Jako takie przynajmniej. Lepsze mi nie przychodzi do głowy. Ile to? tysiąc dziewięćset? Kurde, Underground New, gdzie? Gdzież przywalił? W to oczywiście pewnie mi przywaliłeś, pajacu. Zawszony. Carbon surplus. Okej. Pożera tego sporo. Ale szkło przynajmniej produkujemy, to jest coś już. Zrób chociaż jedno żarcie, żebyśmy może aż tak nie lecieli w tym debecie. Czy w ogóle się przerzucić na żarcie? Kurde, przerzućmy się w ogóle na żarcie może. Eee, co ty do żarcia potrzebujesz, przyjacielu? Stal i glas. Czyli ciebie.
No debetuj się, ja mam to w dupie.
Up for auction. Bidding will begin at
Chyba że to jest jakaś taktyka, nie? Żeby się debetować teraz, przegrać nawet jedną misję, a odblokować kilka perków, nie?
sold.
Może to jest rozwiązanie. Może, nie wiem. Sprzedaj setkę. Zdejmij tego debetu chociaż trochę. No, z tym debetem to nic dobrego. Silikonu nie zyskujemy. Iron ma shortage. Czekajmy jeszcze chwilkę. Dobra, za tysiąc czterysta. Teraz ty możesz przestać być rentowny powolutku. No właśnie, spada twoja rentowność. Jako taka. Za bardzo chyba dużo gałęzi gospodarki spróbowałem otworzyć. Kilkanaście srok za jeden ogon chciałem złapać i obawiam się, że się na tym mogłem trochę przejechać. Nie jestem przekonany, czy to było dobre, czy złe. Cały czas mi claimów brakuje. dziewięć kafli za jeden claim. On pokupował pewnie tych claimów sobie. Tak, on ma tego w piździu jeszcze trochę. Przynajmniej na prądzie jestem jako tako wydajny. O, dwa dolary na prądzie, czyli nawet jakoś niewiele. Przestań to sprzedawać po prostu. To bez różnicy. Może skoczą chociaż ceny do góry, może on nie ma tyle prądu. Ma dużo, dużo widzę fabryk, więc może będzie z tym problem. To jest silikonu, cały czas potrzebujemy. Nie wyrabiamy z tym silikonem. Tego jest surplus. Dobra, skorzystajmy zatem. Ciężko idzie ta gra. Powiem wam szczerze, że bardzo ciężko mi idzie tymi expansionami. dziewięć kafli. Ani tego szkła jakoś strasznie dużo nie mam cały czas. Mamy jakieś w ogóle dupne w ogóle wydobycie tego szkła. cztery dolary za jedno. Jeszcze E M P dostałem w wodę tym razem. Dobrze, że jej mam trochę akurat. Fuel surplus, surplus. Dobrze, że od tej gałęzi gospodarki odszedłem. To jest akurat chyba najlepsza decyzja, jaka przyszła mi do głowy. Trochę tego szkła widzę, że zrobimy teraz. Ulepszenie bazy trzydzieści sześć kafli. W piździu drogo. Wy w ogóle jesteście jeszcze rentowni? Jesteście. Nie, nie jesteście, bo żelazo jest za drogie. sześćdziesiąt jeden gołe na żelazie. dziewięć kafli na to. Może im coś podkopmy. Tu wy macie trzy wody. Tu macie to. Underground Nuke jest za drogi. Myślę trochę o Power Surge'u. To i powłączaliście się. Wy jak się debetujecie w ogóle? czterdzieści cztery tysiące, jestem na trzystu sześciu tysiącach debetu. Ha. Nie jestem do końca przekonany, jak ta mechanika działa. Ja bym chętnie kupił claima. Nie będę w ogóle ukrywał, że przyjąłbym bardzo miło do mego serduszka claima. No tak bardzo, bardzo miło. Prądu to mamy, widzę, że pod dostatkiem jeszcze trochę. Kup claima. Eee, I ten silikon może zróbmy jeszcze chociaż jeden. Będzie jakieś większone wydobycie. Może chociaż się o to szkło trochę oprzemy. Jakoś sensownie. Tu mamy cały czas niedobór tego silikonu. Przywykłem za bardzo, ostatnio mnie rozleniwiła sytuacja z gry z... O, dostajemy cały czas jakiś oksygen, więc spoko. To jest cały czas na niskiej cenie, więc okej. Tu nie ma się co tym przejmować. Mamy przynajmniej dwa razy silikon. To już jest jakieś większe wydobycie.
Żarcie jest cały czas chyba na no, niewielkim wydobyciu, widzę. sześćdziesiąt cztery na wodzie. A ty? Słuchajcie, sur, sur, go, gołe surowce są tutaj wydajniejsze niż w ogóle jakakolwiek normalna gra w oparciu o e, przetworzone produkty. To jest prze-, przerażające na tej mapie. Debet mnie zabije zaraz. dwadzieścia osiem kafli na to. Dokładnie. Oni tu kupują jakoś share stock w koloniach. Do końca nie rozumiem, jak to, na jakiej zasadzie to działa. Kupuje się w jakiś sposób te kolonie i, i ona się ulepsza. Muszę to zorientować się na tą mechanikę. Zróbmy housing. Może tu trzeba po prostu dojść do, nie wiem, dziesięciu? I potem mogę dopiero wykupić oponenta? Nie wiem, sprawdźmy to. Wymagasz raczej aluminium, nie? Sprzedajmy z dziesiątkę tego. Ma dobrą cenę. Ty też masz w sumie dobrą cenę. Zróbmy jeszcze jeden housing. To pożera więcej wody i wszystkiego dzięki temu. Kolonia. Dobudowujemy tutaj różne mecha-, różne bonusowe jakieś... O, silikon idzie w górę. Myślę, że to jest czas, żeby go sprzedać. Silicon shortage. Dobrze. To znaczy, że to się przestaje być trochę rentowne. Otóż to. Wyłączmy to na moment. Zostań, zostańmy na samym silikonie. Leisure, czego wymagasz? Office wymaga szkła. Szkło w gruncie rzeczy produkuje. Dobrze, że odszedłem od tego. Bardzo się cieszę. Od tej gospodarki. Tu bym splajtował po prostu jak świnia. Jak jest tutaj? Pożerasz mi prąd. Wystopuj się na chwilkę. Zbierzmy samo żelazo i sprzedawajmy samo żelazo. Nie przynosisz mi zysków.
The black market is online.
Ty jeszcze przynosisz jakieś zyski. Zostawmy to. No jakieś mutiny kupić. Co ma teraz dobrą cenę? Karbon ma wyjątkowo dobrą cenę. Chętnie go łyknę od niego. Tu jest trójka karbonu. Daj mi mutiny. I wysyłaj teraz to do mnie, przyjacielu. Dobrze. Sprzedawajmy gołe surowce. To przynosi na razie lepsze zyski, jak na to wygląda. czterdzieści tysięcy, wciąż jestem zadebetowany. Sprzedawajmy power. Zacznijmy go sprzedawać. Chociaż jakiś tam dolar może to zmniejszy nieco. O, patrzcie, zmniejsza nam się debt. Czyli wydajemy tylko i wyłącznie na to. To nie jest jakoś dużo. Ile housing? Jeszcze nie mam aluminium, widzę wystarczająco. Zróbmy to. Kolega Ignacy cztery. Hmm, interesujące. Muszę, muszę się zorientować na... O, zaczyna spadać cena tutaj i za moment to się stanie rentowne. Jak spadnie wystarczająca cena tego do przetworzenia w połączeniu z ceną prądu. Dobra, chwileczkę. Silikonu sprzedaliśmy odpowiednio dużo. Bardzo dobrze. Niech tylko przeskoczy na dochodowość i włączamy. Super. Teraz produkuj to. Kupmy jeszcze tanio. Widzę, że było dosyć tanio, to jeszcze kupiłem z dwie dostawy.
I co? Gram jakiś po prostu czas? No to wygląda, że gra się przez jakiś czas po prostu. A w tym czasie trzeba wykupić jak najwięcej akcji. No to wygląda. Moja cena akcji jest jak najwyższa na razie. Nie mam funduszy. I będę tracił, na to wygląda. Musiałbym, mógłbym się czegoś pozbyć. Może ciebie się mogę pozbyć? Nie, już jesteście wykupieni, więc ja się nawet was nie mogę pozbyć. Okej, dobra. Mm, o, tutaj są rzeczy, które nam będą zwiększały teraz perki, ale moi drodzy, tym się zajmiemy już myślę, że w kolejnym odcinku. Dobrze, w końcu już czaiłem, jaka jest mechanika. Widocznie trzeba po prostu przejść kilka dni, a w tym czasie wykupić jak najwięcej w koloniach. E, jestem na cztery zero dziewięć, nie mam jakiegoś super, mm, perku, nie mam jakiegoś super ceny akcji, ale chyba daję radę. Ten Delta Espionage Corp dostał bardziej w dupę niż ja, tak mi się wydaje. E, ale kolejną misję zajmiemy się już w kolejnym odcinku, który będzie już pewnie jutro o siedemnastej trzydzieści, więc zachęcam Was gorąco do sprawdzenia. Ja sam już myślę, że troszeczkę tych mechanik się podszkoliłem, no i będziemy kontynuowali naszą grę. No i co? Ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to był Offworld Trading Company, kampania. Trzymajcie się ciepło, pa pa.